Siemaneczko, z tej strony manificolol, a to jest kolejny odcinek z tym razem nowej serii, która już była, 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 była bardzo dawno. Furyna wie, jak się nazywa?
Właśnie wiem. Siemaneczko.
No dobra, ale wiesz, jak się ta seria nazywała wtedy?
Ehm, hmm. Survival, czy co?
Gram na moim serwerze. A więc to jest kontynuacja oczywiście na nowym serwerze.
A no tak.
Już zapowiadaliśmy go wczoraj, przedwczoraj pewnie. No, w środę, w środę był start, kiedy nagrywamy, jest piątek.
Przedwczoraj.
Graczy przybywa coraz więcej i więcej. Yy, Było przed chwilą trochę więcej.
Mhm.
No, dzisiaj był rekord osiem osób. Wow, bardzo dużo. Gdyby więcej jeszcze przyszło, byłoby lepiej. No ale jest jak jest. Dobra, to jest... Ja tu mam już kity gracza i sponsora, ponieważ mam sponsora, więc Furyna tak samo. Tylko na siedem dni niestety. Ojeju. Dobra, co my tu mamy?
I tak sobie kupię.
Tak, sobie kupi. Yy... Czekaj, czekaj. Najpierw to muszę zobaczyć, czy mam jakieś... Yy... Jakieś te do kupienia działki. Na pewno na działkę nie starczy mi, bo potrzebujemy oczywiście... No troszkę tego jest. No, bardzo troszkę, czyli lapis. Ja sobie ten lapisowy kupię.
No, bardzo.
Czy ja coś tutaj mogę sprzedać? Yy, no żelaza akurat nie mogę sprzedać, bo nie mam jak. O, mój podpis, który jest unikatowy tylko dla sponsora. Dobra, odcinek nie ma być...
Ja dostałam.
Tak, odcinek nie będzie długi, więc możemy rozpocząć już sobie gdzieś tutaj chodzić. Nie wiem, kto tak fajnie udekorował spawna. Yy, to na pewno nie ja.
<laughs> Wcale nie ty.
Tylko ktoś. No, wcale nie ja. A ty gdzie? Pokaż najpierw, yy, pokaż pani Averino, coś wybudowała w przeciągu dwu, dwóch dni od rozpoczęcia serwera.
Wcale nie ty.
Przejdźmy sobie.
E, tak naprawdę nic. Po prostu.
No to idź sobie, idź sobie, ja się teleportuję do ciebie. Byle szybko. No.
<laughs>
Ty już idź. Cyk, cyk, cyk. Teleportuj mnie tam szybko. Pewnie gdzieś tam masz chałupę albo tam. Nie pamiętam, gdzie ty masz.
E, chałupę nie mam, ale no, skrzynki są.
No tak, pełno skrzynek. Oczywiście ja ich nie mogę otwierać. Ani... O, crafting mogę otwierać. Szkoda, nie mogę spać. Yy, ona się wybudowała troszkę od spawna. No.
Na górce.
Na górce, niepotrzebnie na górce. Ja bym się chciał gdzieś osiedlić też gdzieś tak trochę daleko. Przypominam, że mapa ma wymiary pięć tysięcy na pięć tysięcy albo dziesięć na dziesięć tysięcy. Nie wiem, już nie pamiętam.
Pięć tysięcy chyba mówiłem.
Możliwe, że pięć tysięcy na pięć tysięcy. No ale to już jest też dość spora mapa, a jeśli mapa nie wystarcza, no to będę musiał powiększyć o dziesięć, no dodatkowo pięć tysięcy.
O, piesek się odzywa.
Ech, nie lubię psy.
Dobra, ja idę gdzieś, ym, idę gdzieś.
U ciebie zaraz też będzie piesek wrzeszczał, więc no.
Właśnie mam Hero of the Village od, od Zairesa i Kolodiuka. Kolodiuk? Chyba tak się go nick wymawia. Dobra.
Kolodiuk, no, Kolodiuk.
Ja bym się chciał osiedlić gdzieś, może blisko gór, albo jeśli nie będą ładne góry, to może gdzieś na... Ym, nie na morzu, na plainsach, czyli po polsku to jest równiny.
Morzu.
Tak? Równiny.
Tak, równiny, równiny.
Na równinach, tak.
Po prostu.
Ciekawa góra.
Wcale trzciny nie zbieram.
Ej, tepnij się do mnie szybko.
E, zbieram trzcinę.
<laughs> Jezus, ta góra wygląda jak jakiś wielki pączek albo U F O, albo kurczę, jakaś, jakiś torcik albo wiadro nawet z polewą.
<laughs> Wielki pączek. Wiatr z polewą.
Naprawdę. Ty, to by była fajna baza tutaj. Ale, uuu, ty, tu jest ładnie. Wow. Tu jest ładnie, ci powiem. Taka górka tutaj w kształcie tortu.
Ty chyba poszłeś za mną, raczej za mój dom, raczej no.
No, gdzieś daleko za twój dom poszedłem, jak widać. Ej, obudź się, halo.
Ja mam lagi.
No widzisz ten torcik tutaj, z tamtej strony go lepiej widać. A tutaj mam takie jeziorko fajne, tam gdzieś jakieś góry też, plainsy, równiny, las też jest.
No, ładnie tutaj nawet.
Ładnie, ładnie, powiem ci.
Będziesz moim sąsiadem, jak zamieszkasz tutaj.
Sąsiadem. Ale nie robimy chyba torów. Bo cię nie stać.
Stać.
I taka muzyka w tle powinna być, akcji czy jakoś tam.
dwadzieścia cztery bloków żelaza.
Ech, tylko dwadzieścia dwa sztepki. Wszystko, wszystko ze skrzynek. A właśnie, E C.
Wszystko z X-raya, co?
Albo nie mam C. Kurde, tam w E C nic nie ma. Tak, wszystko z X-raya.
Nie no, luz, nie mam X-raya.
Ty, ty, jak kurczę, ja widziałem, że ty kopiesz, kurde, diaksy co, co dziesięć minut, to, to kurde, co ty chcesz?
No, jak się ma teraz dziewięć bloków, no to dziękuję.
Ty, ładnie tu jest, ja ci powiem. Ładnie, ładnie tu jest.
No, osiedli się tu. No, dawaj.
Ja się tu osiedlę. Ej, to jest dobry. Już, już nawet wiem, co zrobię.
A przy okazji ci będę zwierzęta.
Już zostaw moje zwierzęta. Wynocha stąd. Siomi z tymi... Wynocha. Nie wolno. Nie wolno.
Już? Już.
Nie wolno. Nie wolno. Nie wolno. Dobra. Y... Kurczę, mam nawet pomysł, co by tu zrobić. Może tu jakieś y, taką willę wybuduję se. Tak. Tam może... No naprawdę, stąd wygląda to jak jakiś wielki tort z polewą.
Widzisz to?
Nie, bo mam mały render distance.
O Jezus, tutaj maksymalnie osiem jest, więc... Więc możesz przy, przy, przydepnąć w render distancie. Ja aktualnie mam render distance, po co mi dziesięć, jak mogę osiem maksymalnie?
Ja mam cztery.
Dlaczego ja mam tyle F P S-ów, jak mogę sobie bez limitu dać?
No właśnie, bez limitu.
Hmm, ta, ja mam...
A ja nie powiem, co tam jest.
Ja mam, ja mam ponad sto pięćdziesiąt albo sto trzydzieści, ale na shaderach. <laughs> Co ty tu?
Ja mogę ci zrobić dziury?
Ty mi żadnych...
Wydupać teraz do...
Dobra, czekaj, ja sobie tu... O, tu jest... Dobra, nieważne. Ja już postanowiłem, chcę tam się osiedlić. Tu będzie jakaś wioska moja zrobiona, taka mini, mini. Z villagerami, bo villagery są od razu włączone, nie to co po poprzedniej edycji.
A ja idę ci zabić zwierzęta.
Wynoś się! Będę musiał dodać do skrzynek yy, zwierzaczki. Tak. Tak, ustawiłem sobie doma. Do, doma, Jezus, co ja powiedziałem. Dom, homa.
Homa.
I można sobie za, za pomocą komendy dom wpisać dom, dom.
Home. No, cię teleportuję po prostu.
Tak, teleportujecie po prostu. Sponsor ma takie udogodnienia, że może się teleportować od razu.
Jej.
Chyba że też gracz ma to?
Wcale ci nie zabijam owiec.
Nie wiem.
Nie, nie, nie.
Tak. Eee, dobra. Co ja bym tu chciał...
O, masz lamy.
Co?
Lamy masz blisko.
Dobra, koniec tego pierdzielenia. Dlaczego lag jest? Pierdzielenia koniec, siedem osiem minut nagrywek, a jeszcze ani kurde nic nie ściąłem. Bo nie mam co.
No to miłego ścinania po prostu.
Ale ja już ściąłem. Ściąłem. Połowę drzewa. No Jezus, myszka. Tytanowa myszka by się przydała. Nie ta, ta, nie taka co ja. Yy... Co ja robię? Kurde, co ja robię? Przecież ja mogę W B zrobić.
O, Merlokomski zacznie chyba przeklinać, dobra.
Eee...
To się normalnie chyba ten...
Czekaj. Co? Aha. Co jest? Jezus, co za... Nieważne, już mam siekierę. Pozdrawiam.
No to pozdrawiam po prostu Koloduk, Wilczusia i tyle.
Będę oglądać odcinek? Nie wiem.
Jeśli będą oglądać, to ich pozdrawiam.
Możliwe, że będą. Możliwe, możliwe. Czekaj, jak wygląda ten teren bez shader?
Jeśli dotarłeś do tego momentu, to napisz w komentarzu krowa lub kurczak.
Krowa, kurczak. Jak wygląda ten, jak wygląda ten, ten teren z, bez shaderów?
No właśnie.
Ym, tak średnio bym powiedział, ale F P S-y mi mocno podskoczyły, ci powiem.
Ech, oddawaj twój komputer.
Nie, nie oddam ci go. Do czterystu dochodzi, pięćset prawie mam. Jezus. Dobra, yy, ale i tak wolę shaderki, więc... Więc, więc będą shaderki. Na odcinkach już to taki standard jest, więc niech będzie.
Troszeczkę lepiej jest już.
O.
A nie sześćdziesiąt F P S-ów i no.
Jak? No, tak, u ciebie to jest trzydzieści pewnie.
<laughs> Teraz mam dwa, pozdro.
Ta, ty masz dwa. To, to jeszcze gorzej.
No teraz dwa F P S-y mam. No teraz, ale wiesz, że w pobliżu ci zabijam owce cały czas?
Jak ja ci zabiję owce u ciebie w chałupie,
<laughs> Nie mam owiec.
to szkoda, że nie masz owiec. Bo bym chętnie ci je przy, przygarnął. Dobra, set home'a mam. Bym musiał iść do kopalni, bo przynajmniej jakiś surowiec do kuboidy zbudowania.
Ale mogę ci pożyczyć lapis.
Yy, kurczę, tu jest ciemno.
Bo lapisu to mam właśnie dużo.
Ty, to daj mi lapis.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem bloków.
To daj mi lapis.
Tylko ja wszystko muszę zdobywać prędzej, a potem wszyscy... A, czekaj, do Mary Lukomskiego się tepam.
Dlaczego do niego T P cancel wpisz?
T P.
Eee, T P cancel.
Czekaj, bo ten pajac... Czekaj. Czekaj. No normalnie akceptował i no.
Po coś ty go akceptowała?
<laughs> To już normalnie w tabie mi się wyskoczył. Pacnij mnie.
No.
O, dzięki.
Dobra, daj mnie to.
Masz, aż dwa.
Jezus, nie musiałaś mi dwóch dawać. A w sumie i tak mam kuboidów sześć, a gracz tylko dwie, no to... To, to, to można, można sobie coś załatwić. Kurde, będę musiał tutaj szybko coś przepalić. O, żebym miał już tą jakąś kuboidę. W sumie mam szmaragdy, tylko bym potrzebował ten. Ale będę mógł sobie stworzyć od razu... Od razu czterdzieści na czterdzieści kuboidy, więc jak na razie nie jest źle. Tak, oświetlaj, oświetlaj, bo lubisz to robić, co nie?
No właśnie. To jest moja praktyka po prostu.
Tak. A ja ostatnio patrzyłem sobie w statystykach, że ludzie po oglądnięciu nawet łapki w górę nie zostawią. Więc tutaj ma być pod, pod tym odcinkiem ma być dziesięć łapek w górę, ale już.
No właśnie.
I tak jak mówi jeden z, jak to się nazywa? Z quiz?
YouTuberów.
Nie, z questów.
Subuj manificolol, ale to już. Właśnie teraz. Daję ci pięć sekund.
Plus jeden.
pięć sekund minęło. Yy, tak. No, wiecie, dziesięć łapek, kolejny odcinek z tej serii. Następny może być...
Z Crazy.
Oczywiście, że z Crazy. Furyny nie zapraszam, bo za mało, za mało mi płaci za, za odcinki. Czekaj.
<laughs> Właśnie, plus jeden.
On, czekaj, kurde. Za mało, za... No, za...
To się wytnie.
Tego się nie wytnie. To będzie su- surowy odcinek, co się dzieje na ManiDN.
To się wytnie. Tak, normalnie y, przeróbki będą z tego wnet.
Tak.
Tak.
Tak jak ty zrobisz te przeróbki.
Funny moment.
Ta, ty i Funny Moments, to jest kurde jedno zło. E, dobra, jesteśmy sobie na rynku, kupujemy sobie kuboidę czterdzieści na czterdzieści. Oczywiście mnie na drugą nie stać. Dom, dom. I postawimy sobie tą kuboidę. Gdzie jest mój piecyk? Spadła. To już jest moja działka. I od razu sobie wpiszę P S hide, żeby jej nie było, ale postawić sobie mogę tutaj, ale działka ciągle jest. Mm. Zademonstruj, czy coś możesz zniszczyć. No, jak widać, Furyna nie może niszczyć, więc o tyle jest fajnie.
Nie. Ale chociaż postawiłam jednego klocka wełny.
Szkoda, że nie brązowego. <laughs> A sorry, sorry, sorry. Postawiłaś nawet dwa. Tylko z mojej perspek- z perspektywy mojej. Tak. O. O, dzięki za świerk. W sumie jeszcze pracy nie wziąłem. Praca, praca. O, niech cię bije. Masz za swoje. Praca, praca, praca. Co dzisiaj bieremy? Tu macie pracodawcę, chyba go wam nie pokazywałem, ale pracodawca może wam dać pracę.
Nic.
Tak, to był cringe, który powiedziałem, żeby oglądało się. No, bo tak.
Tak.
Dobra, praca. Jakie mamy pracę? Rzeźnik, łowca, drwal i górnik. Górnika bym sobie wziął. I na razie drwala.
Yy, wcale mnie nie wyrzucił z rozmowy.
Oczywiście trzeciego już nie mogę, jak widać, nie? Bo muszę albo wyjść i mogę później, ale ja bym chciał to, te dwie prace. Można dwie prace wykonywać, kurde. Dom, dom. Proszę mnie do domu traf.
Yy,
Yy.
atrament.
Dobra, atramencik jest. Jest impreza. Co ja bym chciał tutaj zbudować? Willę na początek, ale willa to by musiała być trochę więcej pracy włożona w niej, nie? No tak.
No.
I pewnie ją zbuduję, zbuduję ją poza odcinkiem.
Co mnie deptasz?
Może już w trzecim odcinku będę, bo chcę nagrać od razu dwa odcinki pod rząd, żeby było. Pamiętajcie, dziesięć łapek.
Ej, Mani.
Będzie kolejny odcinek.
No, dokończaj, dokończaj.
Co? Co, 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 co? Co jest?
No dokończaj szybko.
Spokojnie. Jeszcze mamy minutę czasu, żeby... Co? Co? O co ci chodzi?
Ale to, ale to musisz wytnąć.
Nie wytnę tego.
Bo tata woła.
Nie wytnę tego.
<laughs> Tata woła.
Dobra. No to jak na razie będziemy kończyć, bo odcinek nie chcę, żeby był za długi, ale też chcę podzielić go na kilkanaście odcinków. Wow! Jeszcze w tym roku będę dużo odcinków nagrywał.
Mhm.
No.
Na pewno nie z Fiuriną. Nie.
Oczywiście. Nie z Fiuryną, Awriną.
Awerina.
Awe, Awernia to jest.
Awerina.
Piszcie w komentarzu hashtag Awernia nie cheatuj.
Tak, nie możesz nikogo.
O.
<laughs> Plus jeden.
Tak, plus jeden, plus jeden, dobra. Yy, czekaj. Ym, powitajcie i pożegnajcie yty. Powitajcie i pożegnajcie yty. Jesus.
<laughs> No nieźle.
Ech. Coś taka bogata jest? Witam i żegnam. Okej, to my się dzisiaj z wami żegnamy. Oczywiście Furyna nie może. Jak coś się tutaj zmieni, oczywiście taki wstęp był dzisiaj, więc będzie co będzie, nie?
No właśnie.
Pamiętajcie, dziesięć łapek, kolejny odcinek, subskrypcje, komentarze mile widziane. I dużo update'ów będzie na tym serwerze. Wow, ale jestem nakręcony.
Nie patrzaj na mnie.
Boziu. Dobra, Furyna, bye bye.
Bye bye.